Dawniej ludzie mogli pracować w polu od świtu do zmierzchu, nosić ciężary, wspinać się, chodzić kilometrami, a ich kości pozostawały mocne i odporne niemal do końca życia. Dziś, mimo postępu medycyny, nowoczesnych suplementów i lepszej opieki zdrowotnej, coraz częściej słyszymy o osteoporozie i złamaniach nawet po drobnym upadku. Co tak naprawdę się zmieniło? W tym filmie przyjrzymy się, dlaczego kości naszych przodków były tak silne, jakie czynniki środowiskowe, dietetyczne i stylu życia miały na to wpływ oraz co obecnie najbardziej je osłabia. Porównamy dawne nawyki z tym, jak żyjemy dziś i sprawdzimy, czy możliwe jest odzyskanie tej utraconej odporności. Na końcu pokażę Ci konkretne, proste sposoby, które możesz wprowadzić od zaraz, aby wspierać swoje kości, uniknąć groźnych złamań i zachować sprawność na długie lata. Zostań ze mną do końca, a zobaczysz, że mocne kości wcale nie są przywilejem młodych, tylko efektem codziennych decyzji, które każdy z nas może podjąć, niezależnie od wieku. Nasze kości od początku istnienia człowieka podlegały tym samym prawom biologii. Wzmacniają się wtedy, gdy są obciążane i słabną, gdy pozostają w bezruchu. Przez setki tysięcy lat ludzie żyli w ciągłym ruchu. Każdy dzień oznaczał przemierzanie wielu kilometrów w poszukiwaniu pożywienia, polowania, zbieranie roślin czy budowanie schronienia. Przodkowie mieli masywniejsze szkielety i większą gęstość kości, bo ich życie wymagało stałej aktywności. Badania archeologiczne pokazują, że kości udowe łowców-zbieraczy były o kilkanaście procent gęstsze niż u współczesnych ludzi, a w ich strukturze widać ślady stałego obciążenia wynikającego z pracy fizycznej. Zmiana nastąpiła wraz z rewolucją rolniczą, kiedy człowiek zaczął prowadzić osiadły tryb życia. Rolnictwo przyniosło stabilne źródło pożywienia, ale zmniejszyło konieczność intensywnego poruszania się. Z czasem, wraz z rozwojem technologii, maszyn i transportu, codzienny wysiłek fizyczny malał, aż w końcu dla wielu z nas ogranicza się dziś do krótkiego spaceru po domu lub do sklepu. Nasze kości przestały być regularnie stymulowane, a organizm przystosował się do mniejszych obciążeń, co odbiło się na ich wytrzymałości. Ale ruch to nie wszystko. Dawna dieta również sprzyjała mocnym kościom. Nasi przodkowie spożywali znacznie mniej cukru i produktów przetworzonych, a ich pożywienie obfitowało w naturalne źródła wapnia, witaminy D, białka i innych składników mineralnych. Często były to produkty sezonowe, świeże, bogate w mikroelementy, które dziś tracimy w procesach rafinacji i przechowywania. Co więcej, spędzali dużo czasu na słońcu, co gwarantowało im regularną produkcję witaminy D w skórze, a bez niej wapń nie może być skutecznie wbudowywany w kości. Te dwa elementy, codzienny ruch i odżywcza, naturalna dieta, były fundamentem silnego układu kostnego.
Gdy zaczniemy analizować, jak bardzo nasz tryb życia oddalił się od tamtych warunków, łatwiej zrozumieć, skąd bierze się dzisiejsza plaga osteoporozy. W kolejnej części opowiem o tym, dlaczego problem ten tak gwałtownie rośnie po pięćdziesiątce i jakie mechanizmy sprawiają, że nasze kości stają się bardziej kruche z każdym rokiem. Osteoporoza to choroba, o której wiele osób słyszy dopiero wtedy, gdy wydarzy się coś poważnego. Złamanie biodra po zwykłym potknięciu, pęknięcie kręgu po nagłym skłonie czy uraz nadgarstka po upadku na chodniku. To cichy przeciwnik, który przez lata nie daje żadnych objawów, aż do momentu, gdy kości są już tak osłabione, że stają się podatne na urazy nawet przy niewielkiej sile. Statystyki są bezlitosne. Po pięćdziesiątym roku życia ryzyko osteoporozy gwałtownie rośnie, a u kobiet po menopauzie problem dotyczy nawet co trzeciej. Mężczyźni są w nieco lepszej sytuacji, ale wraz z wiekiem również tracą gęstość kostną i stają się bardziej narażeni na złamania. Przyczyn jest wiele. Najważniejsza to zmiany hormonalne. U kobiet spadek poziomu estrogenów po menopauzie powoduje przyspieszoną utratę masy kostnej. Proces, który może trwać nawet przez dziesięć lat od ostatniej miesiączki. U mężczyzn podobny, choć wolniejszy efekt powoduje stopniowe obniżanie się poziomu testosteronu. Hormony te mają istotny wpływ na metabolizm kości, dlatego ich brak sprawia, że proces odbudowy staje się mniej wydajny, a przewaga rozpadu tkanki kostnej nad jej tworzeniem jest coraz większa. Do tego dochodzą współczesne nawyki, które nie sprzyjają mocnym kościom. Siedzący tryb życia, dieta uboga w wapń i witaminę D, mała ekspozycja na słońce, palenie papierosów, nadmiar alkoholu czy spożywanie dużych ilości soli i cukru – to wszystko przyspiesza proces osłabiania struktury kości. Warto też pamiętać o wpływie niektórych leków, takich jak długotrwałe stosowanie glikokortykosteroidów czy niektóre preparaty na zgagę, które mogą ograniczać wchłanianie wapnia. Efekt jest taki, że dzisiejsze pokolenie osób pięćdziesiąt plus stoi przed wyzwaniem, z którym nasi przodkowie mierzyli się znacznie rzadziej. W kolejnej części przyjrzymy się temu, co dawniej chroniło kości przed utratą gęstości i jak te same mechanizmy można wprowadzić do swojego życia dziś, aby odwrócić niekorzystny trend. Jeśli cofniemy się w czasie o kilkadziesiąt, a nawet kilkaset lat, zobaczymy codzienność, która naturalnie wzmacniała kości. Praca fizyczna była nieodłącznym elementem życia, zarówno na wsi, jak i w miastach. Ludzie chodzili pieszo, nosili wodę, drewno, narzędzia, uprawiali ziemię, wspinali się po drabinach, a każde z tych działań obciążało układ kostny w zdrowy sposób. Takie regularne, umiarkowane, ale różnorodne obciążenia pobudzają kości do odbudowy i zwiększania gęstości, bo tkanka kostna jest żywa i stale reaguje na bodźce. Brak bodźców powoduje odwrotny efekt. Kości tracą swoją masę, stają się porowate i kruche.
Dawna dieta była również sprzymierzeńcem zdrowych kości. Pożywienie nie pochodziło z fabryk, ale z ogrodów, pól i pastwisk. Warzywa, strączki, orzechy, mleko i jego przetwory, a w rejonach nadmorskich także ryby. Wszystko to dostarczało wapnia, magnezu, fosforu, białka i innych składników niezbędnych do mineralizacji kości. Produkty były mniej przetworzone i spożywane w krótkim czasie od zebrania lub przygotowania, co oznaczało większą zawartość witamin i minerałów. Dodatkowym, często niedocenianym czynnikiem była codzienna ekspozycja na słońce. Nikt wtedy nie myślał o witaminie D w kontekście suplementów, bo jej źródłem było naturalne światło, niezbędne, by organizm mógł wbudowywać wapń w strukturę kości. Warto też wspomnieć, że dawniej spożywano znacznie mniej produktów, które dziś działają na kości negatywnie. Cukier był rzadkością, a dieta opierała się na prostych składnikach. Nie było nadmiaru soli, słodzonych napojów czy wysoko przetworzonych przekąsek, które mogą wypłukiwać minerały z organizmu. To wszystko tworzyło środowisko, w którym kości mogły rozwijać się i utrzymywać swoją wytrzymałość przez wiele dekad. W następnej części opowiem, co dzieje się z naszymi kośćmi w miarę upływu lat na poziomie biologicznym i dlaczego proces ich osłabiania przyspiesza w określonych momentach życia. Kości, choć na pierwszy rzut oka wydają się martwe i niezmienne, w rzeczywistości są żywą tkanką, która nieustannie się przebudowuje. Proces ten nazywa się remodelowaniem i polega na tym, że stare komórki kostne są usuwane, a w ich miejsce powstają nowe. W młodości ta równowaga jest doskonale zachowana, a nawet przeważa odbudowa, co pozwala na zwiększanie gęstości i wytrzymałości kości aż do około trzydziestego roku życia. Potem zaczyna się powolny spadek, który w pewnym momencie przyspiesza. U kobiet gwałtowna zmiana następuje w okresie menopauzy, kiedy spadek estrogenów przyczynia się do szybszej utraty masy kostnej. Estrogeny odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu zdrowych kości. Spowalniają działanie komórek odpowiedzialnych za rozkład tkanki kostnej i wspierają te, które odpowiadają za jej odbudowę. Gdy ich poziom spada, proces niszczenia kości zyskuje przewagę, a gęstość mineralna zaczyna szybko maleć. U mężczyzn podobny, choć mniej gwałtowny, mechanizm jest związany ze stopniowym obniżaniem poziomu testosteronu, który również ma wpływ na metabolizm kostny. Na ten naturalny proces nakładają się inne czynniki, które dziś występują znacznie częściej niż kiedyś. Przewlekły stan zapalny, wynikający z chorób takich jak cukrzyca typu dwa, otyłość czy choroby autoimmunologiczne, osłabia zdolność kości do regeneracji. Niektóre leki, w tym długotrwale stosowane glikokortykosteroidy, potrafią przyspieszyć utratę gęstości mineralnej. Brak ruchu zmniejsza bodźce mechaniczne niezbędne do stymulowania kości, a niedobory wapnia i witaminy D sprawiają, że organizm nie ma z czego ich odbudowywać.
W efekcie wiele osób po pięćdziesiątce wchodzi w okres przyspieszonego zaniku kości z niskim kapitałem wyjściowym, a to oznacza większe ryzyko złamań i dłuższą rekonwalescencję. Jednak dobra wiadomość jest taka, że nawet w tym wieku można znacząco spowolnić, a czasem częściowo odwrócić ten proces. W kolejnej części podzielę się kilkoma ciekawostkami naukowymi i historycznymi, które pokazują, jak bardzo nasze kości reagują na styl życia i jak różniły się w zależności od epoki. Archeolodzy, analizując kości sprzed tysięcy lat, zauważyli, że ich struktura była znacznie gęstsza i bardziej odporna na złamania niż ta, którą widzimy u współczesnych ludzi. W szkielecie człowieka z epoki kamienia gęstość kości udowej potrafiła być nawet o jedną piątą wyższa niż u dzisiejszego dorosłego. Co ciekawe, te różnice widoczne są nie tylko w porównaniach odległych epok, ale również w badaniach populacji sprzed zaledwie kilkuset lat. Kości mieszkańców wsi z osiemnastego i dziewiętnastego wieku, którzy pracowali fizycznie przez całe życie, były mocniejsze i mniej podatne na złamania niż kości współczesnych mieszkańców miast w podobnym wieku. Współczesna medycyna i nauka potwierdzają te obserwacje. Badania wykazały, że zmiana stylu życia na bardziej siedzący spowodowała, że nasze kości stały się lżejsze i mniej gęste. Do tego dochodzą zmiany w diecie, coraz więcej wysoko przetworzonych produktów, mniej błonnika, minerałów i naturalnych źródeł wapnia. W przeszłości produkty bogate w wapń, takie jak mleko, sery, liściaste warzywa czy ryby jedzone z ośćmi, były regularną częścią jadłospisu. Obecnie często są zastępowane przez produkty ubogie w składniki mineralne, ale bogate w sól i cukry proste, które wręcz sprzyjają utracie minerałów z organizmu. Warto również wspomnieć o wpływie środowiska. Dawniej ludzie spędzali znacznie więcej czasu na świeżym powietrzu, co gwarantowało im odpowiednią ilość witaminy D. Dziś, spędzając większość dnia w zamkniętych pomieszczeniach, musimy o nią dbać świadomie, zwłaszcza w miesiącach jesienno-zimowych. Te wszystkie czynniki pokazują, że mocne kości nie są tylko wynikiem genów, ale w ogromnym stopniu zależą od tego, jak żyjemy i co jemy. W następnej części skupię się na praktycznych działaniach, które można wdrożyć po pięćdziesiątce, by wspierać swoje kości każdego dnia, bez rewolucji, ale skutecznie i na lata. Wspieranie zdrowych kości po pięćdziesiątce wcale nie wymaga skomplikowanych planów ani kosztownych suplementów. Największe efekty przynoszą proste, powtarzalne nawyki, które wzmacniają kości od środka i zapewniają im regularne bodźce do odbudowy. Podstawą jest ruch, ale nie byle jaki. Kości najlepiej reagują na obciążenia, które zmuszają je do pracy przeciwko sile grawitacji. To może być szybki marsz, nordic walking, taniec, ćwiczenia siłowe z niewielkimi ciężarami czy nawet praca w ogrodzie.
Regularne włączanie takich aktywności do planu tygodnia pozwala utrzymać lub zwiększyć gęstość mineralną kości, a przy okazji poprawia równowagę i koordynację, co zmniejsza ryzyko upadków. Kolejnym filarem jest dieta bogata w składniki budujące kości. Wapń, witamina D, białko i magnez to fundament, ale nie mniej ważne są witaminy K i C, cynk oraz bor, które wspierają metabolizm kostny. Źródła wapnia to nie tylko nabiał, ale także rośliny strączkowe, sezam, mak, migdały czy zielone warzywa liściaste. Witaminę D wytwarzamy w skórze pod wpływem słońca, ale w naszej szerokości geograficznej często trzeba ją uzupełniać dietą lub suplementacją po konsultacji z lekarzem. Białko jest niezbędne do budowy struktury kolagenowej kości, a najlepsze efekty daje jego równomierne rozłożenie w ciągu dnia. Warto też ograniczyć czynniki, które przyspieszają utratę minerałów. Nadmiar soli, alkoholu, kofeiny i cukru może zwiększać wydalanie wapnia, a palenie papierosów osłabia procesy odbudowy tkanki kostnej. Jeżeli przyjmujesz leki, szczególnie sterydy lub środki zmniejszające wydzielanie kwasu żołądkowego, porozmawiaj z lekarzem o ich wpływie na kości i możliwych działaniach ochronnych. Pamiętaj również o nawodnieniu. Odwodnione tkanki są mniej elastyczne i bardziej podatne na urazy, a odpowiednia ilość wody wspiera transport składników mineralnych w organizmie. Dbanie o kości to proces, który wymaga cierpliwości, ale daje wymierne efekty. Nawet jeśli w przeszłości nie zwracałeś na to uwagi, nigdy nie jest za późno, by zacząć. W kolejnej części pokażę przykładowy dzień, który w prosty i naturalny sposób łączy wszystkie te elementy w plan wspierający mocne kości po pięćdziesiątce. Taki dzień warto zacząć od śniadania, które dostarczy organizmowi zarówno energii, jak i składników mineralnych potrzebnych kościom. Owsianka na mleku krowim lub wzbogaconym mleku roślinnym, posypana łyżką zmielonego maku lub sezamu, do tego garść borówek i kilka orzechów włoskich to doskonały początek. Zapewnia wapń, magnez, zdrowe tłuszcze i antyoksydanty, a przy tym jest łatwa do przygotowania i łagodna dla układu trawiennego. Na obiad warto postawić na danie, które łączy białko, warzywa i zdrowe tłuszcze. Pieczony łosoś z ziołami, podany z kaszą gryczaną i sałatką z jarmużu, pomidorów i oliwy z oliwek, to posiłek, który dostarcza witaminy D, kwasów omega trzy i szeregu minerałów. Jeśli nie przepadasz za rybami, możesz zamienić je na chude mięso drobiowe lub roślinne źródło białka, jak ciecierzyca w sosie pomidorowym z dużą ilością ziół. Na przekąskę świetnie sprawdzi się jogurt naturalny lub kefir wzbogacony łyżką mielonego siemienia lnianego. To naturalne źródło probiotyków i błonnika, które wspiera wchłanianie składników mineralnych i zdrowie jelit, a zdrowe jelita lepiej dostarczają kościom to, czego potrzebują.
Alternatywą mogą być plasterki jabłka z masłem orzechowym. Prosty, a bardzo wartościowy zestaw. Kolacja powinna być lżejsza, ale nadal bogata w składniki odżywcze. Krem z dyni lub soczewicy, doprawiony kurkumą i imbirem, z dodatkiem kromki pełnoziarnistego chleba, jest sycący, rozgrzewający i dostarcza białka oraz minerałów. Po takim posiłku warto wybrać się na krótki spacer, który poprawi krążenie i będzie dodatkowym bodźcem dla kości. To tylko przykład, ale pokazuje, że dieta wspierająca mocne kości po pięćdziesiątce nie musi być skomplikowana ani droga. Kluczem jest łączenie różnorodnych źródeł wapnia i białka z regularną aktywnością, nawodnieniem i świadomym ograniczaniem produktów, które kości osłabiają. W ostatniej części podsumujemy te zasady i powiem, jak w prosty sposób utrzymać je na co dzień, by kości były Twoim sprzymierzeńcem przez kolejne dekady. Mocne kości to efekt codziennych wyborów, które podejmujemy często bez zastanowienia. Każdy spacer zamiast jazdy samochodem, każdy posiłek z warzywami i produktami bogatymi w wapń, każda chwila spędzona na świeżym powietrzu to inwestycja w ich siłę na lata. Dawniej życie samo wymuszało takie decyzje. Dziś musimy je podejmować świadomie. To dobra wiadomość, bo oznacza, że niezależnie od wieku możemy wpływać na kondycję swojego układu kostnego. Nie potrzeba do tego radykalnych zmian, wystarczy systematyczność i konsekwencja. Warto zacząć od jednej lub dwóch nowych rutyn, które są realne do utrzymania. Może to być poranny spacer, zamiana białego pieczywa na pełnoziarniste, dodanie porcji warzyw do każdego posiłku, czy codzienna łyżka zmielonego maku lub sezamu. Takie drobne działania, powtarzane codziennie, po kilku miesiącach zaczynają przynosić zauważalne efekty i w samopoczuciu, i w wynikach badań. Jeżeli do tego dołączysz ćwiczenia z niewielkim obciążeniem oraz świadome dbanie o witaminę D, twoje kości będą miały wszystko, czego potrzebują, aby zachować gęstość i wytrzymałość. Pamiętaj też, że ochrona kości to nie tylko zapobieganie złamaniom, to również zachowanie sprawności, niezależności i jakości życia w późniejszych latach. Silne kości oznaczają pewny krok, mniejsze ryzyko upadków, a tym samym większą swobodę w codziennym funkcjonowaniu. Dlatego, jeśli chcesz, by kolejne dekady były pełne ruchu i aktywności, zacznij działać już dziś. Podziel się w komentarzu, które z omawianych zmian planujesz wprowadzić jako pierwsze, a jeśli chcesz zobaczyć w kolejnym odcinku propozycje prostych ćwiczeń wzmacniających kości po pięćdziesiątce, zasubskrybuj FitFakt i włącz powiadomienia. Twoje kości będą Ci za to wdzięczne, teraz i za dwadzieścia lat.